Nie, koleś z giwerą.
Jesteś na straży?
Nie. Obok. Niedaleko w sumie.
Ale obok.
Koleś. O, biegnie. Czekaj, będzie bójka. Czekaj na trzy, dwa, jeden.
Ale ja jestem tutaj przy tobie. Zielony plecak. No ej, przestań!
A to ty, to. <laughs> Kurwa.
Ja pierdykam, ale się spanikowali.
To, to, to ty uzbrojona, kurna? Myślałem, że ty bambik jesteś. <laughs>
Teraz pilnuj.
Ja mówię, że z ruskimi to nie gadam.
Pilnuj!
To nie ma nikogo.
Bo zombie tu zarobi tu. Umrę zaraz, mam trzy cięcia. Cztery miałam.
Wow. Celny jesteś, kurwa, pse, psek.
Nie, klatę zostałam.
Toperek, kurwa. <laughs> O, zombiak z plecakiem leci. Dobrze, że strzeliłem.
A ja jestem nie wiem gdzie. Nie kojarzę w ogóle takiej miejscowości.
No kurde, zrujnowany plecak.
Tutaj niby plaża, port jakiś mały, stacja kolejowa.
O.
Świetlojarsk.
Bo ja już kropelkę mam pustą. Całkowicie pustą.
Yeah. Ale żeś wydojona, Dasia.
<laughs> Ktoś tak postrzelił.
<laughs> No.
<laughs>
Co się stanęło, ej.
Ty, Tosia, co ty zrobiłaś?
Reanimuj mnie.
Tej.
Reanimuję cię. A, te, a ten krwawisz, czy nie?
Nie, chyba nie.
Nie, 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 nie.
Reanimuję cię.
No dzięki.
Czekaj, weź tu zjedz szybko. Masz coś do żarcia? Masz gruszkę. Masz gruszkę zjedz.
Może się skitramy gdzieś, co? Dojdę do siebie.
Jo.
Przy przęgu to wszyscy giną, kurwa, dzisiaj.
Chodź. <laughs>
O Jezu.
Dobra. Znowu padasz?
Gdzie ty jesteś, kurwa?
To ty musisz usiąść.
Przy drzwiach.
Ty gdzie ty jesteś?
Coś ty?
A ja się znowu odrodziłem tu, gdzie byłem na początku.
Ała.
Kamyszowa.
Dasia.
Straciłam nóż.
No to możemy pójść, no.
Czy jestem, jestem podsorniczny.
No to biegnij w stronę Kamyszewa, a my, Kamyszowa. My, a my się spotkamy i pobiegniemy do ciebie. Tylko przeżyj.
To sam.
Przeżyj to sam.
A nie, przeskakuję przez płotek, to on strzał.
Zasiadł, zjedz coś, no.
Nie, po prostu.
George za tobą pobiegli.
George?
Jaka rzeź. <laughs>
Dobry ten łom.
Ile tego tu łazi gówna.
O. Uwaga. W domku jest. Patrzę przez okno.
Mm, nie, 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 nie.
<laughs> Zazdrości nam, że sobie biegałem po dworzu, mama mu nie pozwoliła wyjść z domu.
Oj, przed
O jest. Gdzie on?
Ksiądz, czy ktoś tam?
Ojciec Mateusz.
Ja, kochanie, jeszcze ten Dirsten tutaj na tyle zobaczę, dobra? Strasznie dużo zombie tam jest.
Jacy komandosi tutaj są w ogóle.
kamizelki.
sześćdziesiąt dwa.
Do Mozina.
To co?
Spadamy stąd i, i spać.
Jo.
Ale opłacało się, powiem wam.
Ale co?
No przelutować tu.
A, no.
Przecież się będziemy chować.
Ktoś tu biega koło mnie.
To może ja?
Nie, tu jest koleś.
Jest kostek na bazie. Jeden był na tym takim, kurde, z siatką maskującą.
Co ty?
Biega po bazie. Z siekierą. Nie wiem. Dwóch gości.
Tak, widzę.
Jest drugi jeszcze z bronią. To co, kasujemy ich, czy?
Tak.
No jak?
Zombie na kogoś leci? Padł jeden.
Get out. Get out.
Gdzie on jest?
Tu a, a jest aresztowany.
Przy namiocie.
Może niech odda co ma i go puścimy wolno.
Drop your stuff.
Pokręcę się dookoła.
Miałem Feniksa z amunicją. No.
Tej, no co mi jest tej?
Co, żarcie spada?
No i to masakrycznie.
A mi też. Na sprincie jak biegasz, to jest morderstwo, nie?
Tutaj coś tam. No, to zombie to sobie. Tak. Strzela ktoś do mnie.
Co jest?
Kurwa, ja nie trzymałem klawiatury. Ja zginę chyba.
Wał.
No ja nie mogę nic robić, bo kurwa, ja widzę siebie od środka i mi ubrania zasłaniają widok, nie?
To się prze...
O, strzał koło mnie.
Kto?
Nie, za mną.
Ja nie, ja nie słyszałam w ogóle.
Kurwa, nic nie widzę, nie?
Ale hałasu, nie? Narobiliśmy.
Pozbierać mięso i spadamy.
To ma tą słoninkę?
Witaminki zasłoninki.
Co tam miącho włożyć?
I ja włożę, bo mam jeszcze kawałek. Jak skwierczy.
Ej, może więcej, ej, może więcej pójdzie wrzucić.
Jaki czad?
Tu leży.
No nie da.
No nie, bo slotów ma mało, wiesz?
Jak tylko jeden?
No jest słonina, ona się topi.
Trzeba patrzeć, trzeba patrzeć na mięso.
Jezu, ale gorąco.
A można wyjąć te mięso w trakcie?
Tak, tylko trzeba poczekać, aż zmieni się struktura.
Musi się to ugotować.
Pójdzie następne.
No.
Pójdzie następne wsadzić.
Tak.
Ale to jest szybszy sposób gotowania mięsa. Już na patyku.
Ciekawe jak długo, nie? To będzie czad.
U, słonina się wypaliła.
Wkładaj mięso.
No ja właśnie tego czerwonego ceglaka z chęcią bym zajął. W samym centrum.
Tam, tam, tam.
No.
Tak, ja patrzę.
No, no, tam, tam.
Ceglaka tego jednopiętrowego takiego?
Pazur, ale tam baza jest w tej szopie tam. Tam na rogu.
Tu, tu są wszędzie, każda szopa jest, ma bazę.
Tylko
Przy tej,
Aha.
ryzykujemy właśnie teraz, nie?
tej wiosce.
Wiem, wiem.
No.
Kto strzelał?
Antonio.
Ja.
Uwaga, y, zombie masz.
Nie?
Kolejne.
Ej, on do ciebie chyba biegnie, nie? To niedobrze.
Zombie za murem.
To niedobrze, bo to kurde, damy znać, że jesteśmy.
Spokojnie biegnij, na przykucku.
Dobra, my z Durhalem jesteśmy przy... Przy tych takich kuźwa... Przy kuli, o.
E, ciało, ciało gracza.
Białej takiej.
Wszystko zniszczone. Nie żyje!
O, strzały. O, już zaczęło się. Zajebali jara.
W czerwonym domku.
Widzę gościa, widzę. Kto chodzi na, po ulicy?
Z zewnątrz, tak?
Kto chodzi po ulicy?
Kto ma zielony plecak? Nikt.
Kurwa, mogłem go zdjąć, no.
Też go widziałem. O, drugi jest.
Nie, to był zombie.
Aha.
Już jednego zabiłam.
Ktoś w jakimś dużym plecaku się kręci przy szopce. Naprzeciwko Georgie.
Jeszcze jeden powinien być koleś przy, przy ceglaku. My nie wychodzimy.
Naprzeciwko, no.
Jak podejdę linią drzew trochę bliżej.
Naprzeciwko. Nie, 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 poczekaj, bo on tu się kręci, kurwa, wyczaj.
Zamykamy drzwi.
To jest w ceglaku.
Wziąłem jego broń.
A, to ty, dobra.
Dobra, mama. Dobra, mam jego broń.
To jeszcze chodzi tu.
Jakby się chociaż tego mojego kałacha zabrali.
Biega ktoś. Chodzą nam.
Idę na fajkę.
Patrzysz na drzwi?
Granat.
Patrz na tamte drzwi. Chodzą.
Widzę kolesia. Zabiłem go, leży.
O, zabiłem. A, a, bo ty, no.
We dwóch żeśmy go zabili.
Czy ktoś jest, to nie?
<laughs> Dobra, jeden koleś z dużym plecakiem leży. No, zaczyna się teraz. Kurna zębiaki.
Zamknij drzwi. Ktoś tu jeszcze się kręci przy domu.
Tu skakał, nie?
Strzela do ciebie. Nie, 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 nie wchodź do pokoju.
Kurde, skąd? O Jezu. Kurde, no.
Zapadłeś.
Kto biega przy ciele?
Koleś.
Nie no.
Koleś.
Dwóch koleś.
Się tu walczy.
Zabiłem go.
Dobrze.
Powstał.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Kurno, te zombiaki pieprzone.
Dobra, zabiłem gościa.
Dobrze. Bandażował się, nie?
Ja mam gościa na plecach.
A gdzie jesteś?
Pomocy.
Dobra, widzę. Biegnij, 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 spoko. Jestem za tobą.
Dobra, ja przebiegam przez ulicę.
No biegnij, biegnij.
Przemek, ty
Gadasz, ja nie mam raksów.
Ja mam raksy w plecaku.
pandemic jesteś na radarze?
O, wstaję.
No wstał przy Kurwa, jak leży ty. Do ruchania to.
Zdech, zdech mi, no kurde.
Padłem, ty. Kurwa! Wiedziałem, że padnę dzisiaj. Uuu.
Zdech mi. <laughs>
Mówiłem o gul brodę.
To idzie dalej.
Dobra, to ja zbiegam.
Teraz słyszę kroki.
To nie, to ja w takim razie opuszczam cię.
Jest koleś Bambik, Bambik przed nami.
Zabijcie go.
Ty, Antonio, wziąłbyś tą moją giwerę?
Tak.
Bębnami?
Biegnijmy sobie.
Jak tu się teraz otwiera puszki?
Dobra, leżę. Biegnijmy. Biegnijmy.
Tak, zawsze.
Prawdziwka miał.
Puchę do łapy, nóż prze, przeciągasz na, na puchę.
Jestem Azjatą.
Mhm.
Lewy przycisk y, myszy przytrzymujesz, nie?
A, dobra.
Antonio, weź mnie zaakceptuj. Jeszcze raz.
Czekaj, czekaj, bo tu jest...
Ale wiedziałem, że dzisiaj padnę. No czułem to, kurwa, w moczu, nie? Od rana to czułem, kurwa. <laughs>
Dobra, lećmy stąd.